Nowy miesiąc i sporo niespodzianek. Kwiecień przypomni o prawdziwych perełkach z przyszłości. Klasyki, w które zagrywał się każdy. Nie zabraknie także nowych gier czekających na naszą uwagę. Jesteś ciekawy, w co będzie można zagrać? Zapraszam na najlepsze premiery kwietnia. Pomóż starym olbrzymom odzyskać należne im miejsce władców Morza Astralnego w rozszerzeniu Age of Wonders cztery Giant Kings. Badaj ruiny upadłego imperium, szukaj zapomnianych magicznych kryształów, aby wzmocnić swoją armię i nurkuj w głębiny w poszukiwaniu zaginionych skarbów. To rozszerzenie wprowadza do gry nowy rodzaj olbrzymiego władcy, solidne siedlisko i całą gamę stworzonych ręcznie rejonów do zwiedzania. O malutkim krokodylu od wielu lat było bardzo cicho. Na szczęście deweloperzy przygotowali odświeżoną odsłonę. Croc: The Legend of Gobbos zagości ponownie na wszystkich platformach do grania. Przed graczem stoi zadanie pokonanie złego barona i uratowanie Gobbosów. Zremasterowana część zaoferuje poprawioną oprawę graficzną i sterowanie. Klasyk, po który należy sięgnąć ponownie. Ixion to strategia ekonomiczna, w której zarządzamy stacją kosmiczną. Jak przystało na city buildery, naszym zadaniem będzie dbanie o nowe technologie, rozbudowywać infrastrukturę, opiekować się społeczeństwem i radzić sobie z niebezpieczeństwem. Kampania fabularna nastawiona jest na doświadczenie pojedynczego gracza. Wybrano cię do misji, która ukształtuje losy całego świata. Zobacz początki legendarnej jednostki z czasów drugiej wojny światowej w grze Commandos Origins. Długo wyczekiwana kontynuacja serii Commandos przeniesie cię z powrotem do podstaw gatunku taktyki czasu rzeczywistego. Olbrzymia niespodzianka z końcówki ubiegłego roku. Raczej niewielu spodziewało się, że najnowsza gra z Indianą Jones tak mocno namiesza. Spodobała się zarówno graczom, jak i recenzentom, odnosząc przy tym spory sukces. Szwedzkiemu deweloperowi udało się stworzyć piękną laurkę skierowaną do popularnego archeologa. Jedyną wadą był brak edycji na konsolę PlayStation. W kwietniu pojawi się konwersja Indiana Jones i Wielki Krąg, w który trzeba koniecznie zagrać. Tak prezentuje się nasza lista premier. Napisz w komentarzu, na którą grę najbardziej czekasz i dlaczego. Zapraszam do sprawdzenia naszej strony internetowej oraz kont społecznościowych. Do zobaczenia w kolejnym materiale.